Siemanko, z tej strony Kairos Recon. Yy, dzisiejsza mapa to przeprawa przez Sekwanę, jest ze mną Wojra Z.
Siemano, siemano.
Jeszcze dobrze nie zacząłem, a już dead.
A ja nie dołączę chyba.
Jeszcze nie dołączyłeś?
No co ty? Aktualizowałem tego. No i nie chcę się włączyć. O dobra, włączę się.
Dobra.
Chujnia z tym B F-em, coś się ostatnio pierdoli.
No właśnie nie wiem, czemu masz takie problemy. Ja, mi się tak nigdy nie stało osobiście.
Jak wczoraj mówię, że joining join.
Ale nie, no to, że problem z dołączeniem, ale nie, że muszę aktualizować, nie?
No.
To jest co innego.
Dobra, już się włączy B F. Chyba nie dołączę.
Jak to?
No bo error, chociaż czekaj, próbuję drugi raz.
Próbowałeś przeinstalować B F A?
Nie. Znaczy się tak, przeinstalowywałem wcześniej, bo ogólnie mi pousuwało jakieś pliki antywirus. Ale ten ogólnie muszę przeinstalować cały system, ale nie chce mi się. Pierdolenia od chuja.
Jak idzie?
No, dołączenie. A ile tam ticketów jest?
Atakujący mają bazowo siedemdziesiąt pięć, tylko wiesz, już yy, to jest podzielone na te na przekaźniki, nie?
No, no wiem. No. Cytuję się ma.
Zostało pięćdziesiąt osiem jeszcze.
Mhm. A przekaźnik jakiś odbity, czy nie?
Yy, tak, już jest, jest ta druga faza.
Ładuje się mapa. Coś, coś lipa jest z tym serwerem. No, Ruski to pewnie zamiast dobrze zajmowa-, zajmować się serwerem, to wódę piją.
<laughs> Może nie.
No jak nie, jak tak, to jest pewne. No jest, dołączyłem.
O, nawet do mnie do drużyny.
Kim grasz? Yy, technikiem, dobra, ja wezmę wsparcie może. Wsparcie będzie ok.
Chodź popilnujemy B.
B, B, B. Dobra, idę. Czekaj, bo lekkie lagi mam, muszę to wyjebać.
I właśnie też zlagowało teraz.
A, a nam przyjmują.
Standard. Mamy słabszy team.
Chuj. Nie no, spoko, ja teraz dołączyłem, no to to będziemy wygrywać. To nie ma co.
No to właśnie dlatego przegrywamy. Ale może się poprawiłeś coś ostatnio.
<laughs> Tak, tak. Wczoraj ja wygrałem z tobą. Kurwa, granatami tu pizgają.
No nie.
O, zajebał mnie. No lipa to będzie trochę.
Kim grasz?
Ja wsparcie. Odbili nam B. <coughs> Skąd oni strzelają? Ej, z tyłu, z tyłu!
O, za późno.
Kino?
Tak, tak.
Kurwa, no zero dwa mam. Aż wstyd.
Wczoraj miałeś tylko farta.
No tak, tak. Możemy iść na Z B i pokażę ci fart.
Gdyby nie to, że mnie wczoraj wyrzuciło, to byś przegrał.
Tak. To nie byłbyś... Nie byłbyś po środku, tylko ostatni.
Kurwa, no <laughs> zero cztery. Ni to wpytę, ni to...
Trochę mi nie wyszło. Zagrajmy zespołowo. Gdzie ty jesteś? <clears throat>
Biegnę na B. Ale... No to może ciężkie, bo B M P.
Jestem. Zaraz zostanie z Panzerfausta.
Mhm. Ja, ja dostałem z R P K i mam zero pięć i się denerwuję lekko.
Po prostu dzisiaj grasz jak potrafisz.
<laughs>
No, taka jest prawda. Aj.
Dobra, obrońmy w końcu jakiś cel. Chociaż jednego killa złapię honorowego, bo to jest lipa.
A to już są ostatnie cele.
No wiem. Co będą pierwsze odbijać? Ja obstawiam B.
Yy, będą jechali, znaczy jechali, szli tutaj dołem. O właśnie. Po lewej.
Ode mnie?
No tam są schody w dół.
Ja wiem. Ale ja tu w krzaczkach się zakampię i będę pilkał do nich. O, jeden tam dostał. No, on znowu dostał, ale...
Ale dostał z Panzerfausta. Pięknie.
Zabiłeś?
No. <laughs> Tradycyjnie bez celowania.
Tu biegną. O, jest! Trafienie w głowę. Tam tylko nogi widzę, ale nie mogę trafić. Uważaj. Tam z przodu jest ziomek.
Teraz już wiem.
Ale gdzie dokładnie?
Jak jest to przejście? Naprzeciwko naszych punktów.
No, ta broń M G trzydzieści sześć jest fajna, tylko mały ma magazynek.
Coś za coś.
O. Yy, w przystanku siedzi ziomek. Wyjrzę tam zapierdol z R P G. Zabiło?
Nie da się go rozwalić. To zaraz go nawiedzę. Dobra, zginął.
I gdzie są?
Biegną w stronę przystanku.
Ale wychodzą z tego przejścia?
Tak.
Coś tam próbuję uszczelić, ale pizgą bez przerwy nic nie trafię.
Ja sobie tutaj poczekam na nich. Może mi się uda.
No, coś nie wychodzą z tego przejścia, gdzie oni są?
Właśnie zabijam ich tam.
Kurde, no to... Co podłożyli? A? B?
B.
Ty, to przecież ja tu jestem, a oni... Co oni, kurwa? O nie, jeszcze swojego co rozbrajał zabiłem. <laughs> To już jest przesada. Przeze mnie to możemy przegrać.
<laughs> Mówiłem ci.
Szybko, szybko, szybko. Dobra, ale ja rozbroiłem, dziękuję. <laughs> Nice, T K. <laughs>
Uuu, snajper.
Odbijają nam A i B, już jest porobione. Nasza drużyna śpi. Co za kurwy.
W kwiatkach pewnie leżą.
A chuj w ich, yeah, przegraliśmy to tak w porządku.
A... Mówiłem, że przez ciebie przegramy?
Dobra, no czekaj, kto był wyżej? No, bo ci oznaczałem, gdzie są przeciwnicy i zabijałem.
No. Jasne, jasne.
Czwarty, czwarty.
Na hardkorze.
No, jest tu mapka przecież.
Nawet nie zauważyłem.
No, nie zauważyłem, no tu jest mapka, tu mnie oznaczył, no, idę go zabić.
Jaki masz wynik na minutę?
Kurwa, czekaj. A nie widzę. Gdzie się to patrza?
Statystyki.
Statystyki, zabici na minutę.
Nie, yy, na samym dole po prawej.
Wynik, dobra, pięćset trzy, pięć, no pięć, sześćset.
No to jesteś lepszy.
No, <laughs> wiadomo.
A ogółem?
Kurde. Wynik ogółem yy, czterysta tysięcy.
Co czterysta tysięcy?
No, wynik ogółem. sto, tysiąc, tysiąc, tysiąc,
No to <laughs> chyba ci się zera pomyliły.
cztery miliony, przepraszam.
<laughs> No właśnie.
<coughs>
Dalej już nie mogłem, nie mogłeś być od tego punktu.
<laughs> Mogłem. Kurwa, no nie ma żadnych... Ej.
No, przypadek. No nie.
<laughs>
Dobra, ja już mam mało życia, daruj sobie.
Ja mam dużo za to, nie? <laughs>
<laughs> No nie działa panisz tutaj.
Bardzo dobrze.
Samochód mi podjechał pod nos. Piękna sprawa.
Ja chujowo. Tutaj jak się nie ma... Nie ma...
Wsiadaj.
O, jak, jak nie żyje?
Aha.
U.
Nie.
Czołg?
Czołg.
Ej, odwróćcie go. Kurwa, uwagę pierdolę takie. Kurwa.
Mam coś a la odrzutowiec. No, jednak nie mam. Gdzie jest ten czołg?
Kurwa, teraz ja nie wiem, bo ja nie żyję. Tam jest, tam właśnie gdzie do niego strzelasz.
No właśnie trafiłem.
Chodź, ja ci tu ammo rzucę i... I
Ups. Aj, dostałem.
Żyjesz czy nie? Kurwa, snajper. Ej, ja, ja się zdenerwuję za chwilę.
Snajperzy.
Tak ładnie pierwszy punkt odbiłem, a tutaj taka chujnia.
Trzeba się przedzierać krzoczkami.
To chuja do... Ej, czekaj, tu są czołgi wroga? Ej, nie zdrać... No dzięki, chciałem...
O, ale pięknie to zrobiłem.
C cztery chciałem. Ej, tu jest wrogów od chuja jeszcze trochę.
Wiem, dlatego trzeba krzoczkami. <clears throat>
Chyba żebym wziął snajpera, bo snajperka w moich rękach to jest rzeź.
Proszę cię, nie ośmieszaj się.
<laughs> Ja prawdę mówię. Czekaj, wsiadaj. Resp się na mnie i jedziemy odbijać B.
<laughs> Ja myślałem, że ty masz czołg.
No resp się, nie pierdol.
Patrz.
Ogień zaporowy. Za nami.
Ale co, czołg czy co?
Już nikt. Wróć po mnie.
Ja, ja odbijam B. Odbiję B, podłożę ładunek i mogę wrócić. Ale czekaj, bo ktoś do mnie strzela. Zabili mnie.
Zginiesz za to, że mnie zostawiłeś.
No, zginąłem. Już nie wiem, co robić. Kurwa. Ej, zrespiłem się na tobie. O jasnego chuja. jeden sześć mam. Tak, taki piękny początek, a teraz taka lipa.
Ale jesteś pierwszy.
No, no, no wiadomo, no bo najlepszy, no nie? No nie oszukujmy się. Ktoś tu musi kierować ten team. O kurwa, czołg.
Chodź bokiem.
Czołg prosto. No i do dupy. Idziemy zaraz na Zibir. Zaraz.
Nie, nie chcę cię ośmieszać na Zibi.
No dobra, dobra. Kurwa, jeszcze samolot mi ktoś zapierdolił. Jak się okaże, że to ty...
To, to ja.
No nie. To ej, na górze leci ten. Leci w twoją stronę. Widzisz go?
Widzę, ale nie, <laughs> nie mam siły się z nim bawić.
O, słaby. O, ale on zaraz z tobą cię zabawi. Na dupie ci siedzi. <laughs> O,
Zresp się na mnie, proszę cię.
jak, jak, biegnę.
To zgiń.
To czekaj, popełnię samobójstwo. Respię się, respię, czekaj, czekaj, czekaj. Yy, to jak to robimy?
Fuck!
Nie żebym ci coś mówił, ale cię zajebali.
<laughs> Wiem.
I do mnie też strzelają, a nie wiem skąd.
To wytrzymaj jeszcze chwilę. Połóż się.
A zdjęli mnie, ale jest znacznik.
No i pewnie będziemy lecieli w powietrzu.
No.
Oczywiście.
Respię się na tobie.
<laughs> Jesteśmy ostrzeliwani.
No nie pierdol.
<laughs>
Kurwa, jeszcze z czołgu. Jeden, kurwa, dziesięć mam.
Na szczęście oni nas tu szybko zgwałcą. Koniec.
Czołg?
A na chuj się znowu zrespiłem, żeby sobie więcej śmierci nie.
Ale szybko. Jaki wynik? No jesteś pierwszy z takimi statami.
O, król, król.